Ja bym, wiesz co zrobił? Wylałbym tą wodę do jakiegoś wiadra, bo ona dalej będzie bąbelkować.
Mhm.
Bo jak poruszać?
Poruszaj diodą. No tak, żeby troszkę... O, to tak jak teraz. No dobra. O kurwa, ale woda sodowa. No, powiem ci. <laughs> No, ciekaw jestem tych butów. Dobra, wiesz co, jak tyle wylałeś, to już można otworzyć. Dobra, już otworzymy i sobie zobaczymy w tym. No, cały czas bąbluje.
To po szklaneczce.
No, <laughs> ile się na brzegach zrobiło. Nie? Tak to by można było to...
Kręcisz?
Tak.
Buty są cieniusieńkie, mają na oko 2-3 mm.
A były?
Były 6,5. Zmniejszyły tutaj swój obwód.
Ale zobacz, pomarszczone są.
Są pomarszczone, szwy powyłaziły. No tak jakby cały czas były na głębokości.
Nie wiem, czy one wrócą.
Tutaj, a mam nadzieję, że nie wrócą. Prawdopodobnie klejenie.
I przy podeszwie poleciało.
Gdzie?
Przy szwie tutaj na ten. A nie, trzyma się.
Nie, tu się trzyma. Innymi słowy wygląda na to, że same zalety.
No dobra, poza zmianą grubości.
No to też zaleta. W tym przypadku.
Coś tam chyba z nich odpada. A nie, może to farba.
Nie, nie, to jest ze środka. Nie, w buty się nic nie stało, poza tym, że się totalnie skompresowały.
O kurde, jaki twardy ten neopren jakiś, wiesz? Taki zupełnie nie ten.
Ale rozciągliwość jakaś jest. Dobra. To teraz do domku i...
No dobra.
A nie, no czekaj, nie, ja może u ciebie to sprawdzimy.
No dobra. Dobra, badanie wagi. No rozumiem, że w takich samych warunkach ważyłeś... A, to nie ważyłeś, bo...
Nie, ciężarek był w środku. Znaczy ważyłem w ten sam sposób, tylko w środku był ciężarek kilogramowy.
No tak. No tak.
A teraz mogę to ważyć bez ciężarka, bo jest negatywna.
Mhm. No tak.
Waga jest ta sama.
Mhm.
<laughs>
<laughs>
40 gram. 40 gram drugi pomiar. Myślę, że